Witajcie, tu Andrzej z witryny Świat Ducha. Temat dzisiejszy nieco smutny będzie, bo będzie temat o degeneracji rodu, traumie transgeneracyjnej. My ze zdegenerowanego rodu. No jak to brzmi? Nie za specjalnie, prawda? Ja widzę wśród ludzi wielu, którzy są potomkami iluś pokoleń i sami niosą ciężary na sobie, ciężary w duszy. Nawet jeżeli powodzi im się dosyć dobrze materialnie, to jednak w duszy nie jest to aż tak dobre. Zresztą zobaczcie sobie na dzisiejsze czasy, na to, że sytuacja poszczególnych ludzi nie jest często stabilna, jest tymczasowa. Bardzo często z zewnątrz przychodzą różne zagrożenia. Bardzo często są to jakieś takie zawirowania, wichury, co najmniej na skalę kraju, jak nie Europy, jak nie świata wręcz. Co ileś lat. Już nie będę tego wymieniał, bo to wiadomo jest, że w przestrzeni publicznej, w radiu, w telewizji jest to nagłaśniane bardzo mocno. Natomiast dotyka to ludzi i jeszcze bardziej wzmaga niepokój, wzmaga takie wewnętrzne rozburzenie, dysharmonię. Tutaj ważną rzeczą jest dusza i emocje, które dusza przeżywa. Można powiedzieć, że dusza ma refleksy-, nie, nie ma refleksyjności, ale ma mentalność czterolatka. I teraz, czy my się posługujemy duszą w naszym przeżywaniu? Czy my Pozwalamy tej duszy wieść się po drogach życia. Idealnie by było, żeby właśnie tak było. I ludzie do tego dążą, że mamy duszę, która jest jakby takim autopilotem i nie mamy właściwie nic ze sobą do roboty, tylko po prostu żyć o tak, z duszy, razem z innymi ludźmi, mieć z nimi relacje, wymieniać się uwagami, opiniami, chodzić do pracy, zarabiać pieniądze, wydawać pieniądze i takie zewnętrzne cele można by sobie postawić w życiu. Przez wiele pokoleń za, zapewne to zdawało, dawało radę, zdawało egzamin. Natomiast niestety, ale ilość skumulowanej karmy wielopokoleniowej, czyli jak to psychologowie mówią, traumy wielopokoleniowej, ta ilość może być już bardzo duża. I ci ludzie z czasem, z czasem będą mieć coraz mniej, dajmy na to, dzieci. Bo dusza stwierdza, że życie jest ciężkie, że życie jest niestabilne, nie można liczyć na stabilność w życiu i tyle. I dusza nie będzie chciała więcej. Nie będzie chciała dalszych, na przykład potomków. Ja jestem akurat jedynakiem i pamiętam, jak mi rodzice mówili, co taki stary lekarz, położnik mówił, że jedno dziecko to jest dziecko strachu. Hmm? Czy miał rację? Zapewne na pewno miał dużo, dużo racji w tym, co mówił, ponieważ przeżycia i też strachu Nie dają więcej mieć dzieci. Dusze rodziców już, samych rodziców dusze mogą być przestraszone. Ci rodzice mogli wręcz mieć pewien dyskomfort, rodząc dziecko. Nie mieli sami może poczucia bezpieczeństwa, poczucia stabilności. I co teraz zrobić? Jakie, jak będąc dzieckiem, zwłaszcza dorosłym, takich rodziców, jak się zachować? Jaką postawę przyjąć? Czy dowierzać własnej duszy? Otóż nie dowierzać. My mamy duszę, ale jeżeli ta dusza ma spuściznę wielu pokoleń, to w duszy będą obecne te negatywne przeżycia tamtych pokoleń. Też negatywne, bo i też pewnie pozytywne. Natomiast jeżeli te pokolenia miały ciężkie życie, jeżeli w większości się na przykład bały, doznawały trwogi, doznawały uszczerbków na, w majątku, doznawały jakichś dużych kłopotów życiowych, przesiedleń, jak to było pod koniec drugiej wojny światowej i po wojnie. Przecież wiele ludzi na przykład wywiezie, wywieziono zostało gdzieś tam daleko na Sybir na przykład. To to się wszystko sumuje. To nie ulatuje. Nie ma takiego resetu, że o, następne pokolenie to ono już, już nie będzie takie zaburzone. Trochę jest tego, że młode pokolenie chce być nie, niezależne od starszego. Natomiast w rodach, gdzie zależność jest duża, gdzie była duża zależność od poprzedniego pokolenia, Te procesy traumatyzujące dzieci były naprawdę duże, znaczące. Już sami rodzice w cudzysłowie nie wytrzymywali stresów swojego życia. To nie musiały być od razu stresy związane z realnymi zagrożeniami życia. Mogły być to stresy związane, jak to psychoterapeuci mówią, z fantazjami, z obawami, co to się w życiu może zdarzyć, z oczekiwaniami. Moi dziadkowie po, po wojnie byli przewiezieni ze wschodu tutaj na ziemię Śląska, do Gliwic. Później sami przyjechali do Chełma. Dlaczego? Bo uważali, że jest bliżej granicy wschodniej i bliżej własnych dawnych terenów. Oni nie uważali tych terenów za dawne, tylko oczekiwali, że się, jak to mówią, coś zmieni i że wrócą tam, skąd przyjechali. Zobaczcie, jak, jak bardzo mieli poczucie tymczasowości. Później, później, gdy przyjechali do Wrocławia, to samo było. Nie mieli w planach osiedlać się na dłużej. A życie samo pokazało, że właśnie to zrobili. I teraz jak dusze takich ludzi mogły dawać wsparcie dalszym pokoleniom? Nie mogły. Jeżeli ci ludzie żyli z duszy, a nie z ducha, to ta działalność, to życie było również tymczasowe i naznaczone lękami, naznaczone niepokojem. Także takie przeżycia, takie losy dają kolejne pokolenia, które też mogą w, w, w duszy przejmować po, po tych niepokoje.
Jak to w takim razie zrozumieć, jak z tym pracować? Czy należy tłumić przeżycia dusz? Czy należy tłumić własne emocje, własne uczucia, zwłaszcza te negatywne? No oczywiście tak. Tłumienie uczuć jest na porządku dziennym u wielu ludzi. Tłumienie uczuć występuje wtedy, kiedy się nie słucha duszy, kiedy dusza nie jest wysłuchana, kiedy na przykład nie, nie, nie prowadzi ktoś dziennika, dziennika uczuć, nie, kiedy nie zapisuje swoich przeżyć, wtedy tłumienie jest ważne i potrzebne i wiele ludzi to robi. Brzmi to może dziwacznie i tak nieodpowiednio można powiedzieć, tak? No jak to tłumisz uczucia? No ale tak się robi w wielu miejscach. W pracy na przykład, gdzie trzeba wykazać się <clears throat> profesjonalizmem, brakiem emocji, a przynajmniej ograniczeniem tych emocji. Natomiast chodzi o to, żeby swoją duszę słuchać i słuchać to, co ma do powiedzenia. Słuchać tego, co ma dusza do powiedzenia. Takim najprostszym i bardzo efektywnym zresztą sposobem jest zapisywanie przeżyć duszy w formie notatek, w formie dziennika. Ważne jest to, żebyśmy nazywali przeżycia, uczucia, emocje, ponieważ wznosi to wibracje z, z niższych poziomów emocjonalnych na wyższe mentalne, intelektualne. Nie chodzi o to, że my wypieramy uczucia, wypieramy emocje, ale wznosimy je ku górze, żebyśmy nie byli zalewani, żebyśmy żyli na wyższym poziomie subtelnym, duchowym. I te poziomy mentalne są wyższe. Tylko chodzi o to, żeby nazywać te emocje, ponieważ odwołujemy się do nich. To jest część naszego życia, naszego procesu. Nie należy dowierzać duszy, ale należy ją słuchać. Nie należy bazować, opierać swojego życia o przeżycia duszy, ponieważ mogą być no, skrajnie jakieś niekorzystne nawet. Mogą być lekko niekorzystne, ale mogą być również bardzo niekorzystne. Ktoś może przeżywać jakieś bardzo trudne przeżycia. Taką osobę, która bazuje na takich bardzo ciężkich przeżyciach, uczuciach, emocjach, można nawet nazwać szaloną, ponieważ poddaje się ona emocjom, które mogą nie być, nie mieć bezpośrednio wytłumaczenia na bieżąco, a mogą być bardzo silne. I patrzymy się wtedy na taką osobę i mówimy, no przecież ona nie ma podstaw, żeby się tak zachowywać. Tak? Tyle, że dusze mają w sobie historię i własną, wielowcieleniową, i rodową, wielopokoleniową. I tego jest naprawdę dużo. Jeżeli natomiast będziemy słuchać duszy, będziemy sobie notować, co ma nam do powiedzenia, jakie rzeczy chciałaby przeżywać, to po pierwsze mamy coraz większy kontakt z duszą. Ona nie musi manifestować tych odczuć, uczuć Kiedyś napisałem taki tekst na witrynie Świat Ducha, do której zapraszam Was. Adres jest w, opi- w opisie kanału. Taki tekst, którym nazwałem Wydarzenia z życia języ- są językiem naszej własnej duszy. I tak jest, bo jeżeli my nie słuchamy duszy, jeżeli nie rozmawiamy z nią, jeżeli nie odnotowujemy szczegółowo tego, co mam nam do powiedzenia, to dusza tak czy inaczej będzie chciała nam zakomunikować te przeżycia i będzie tworzyć nam wydarzenia. Nie będzie nas informowała w sposób jakiś kurtuazyjny, jakiś listowny na przykład, czy słowny wręcz. Dusza nie ma zamiaru. Dusza jest bardzo prostym tak naprawdę systemem, chociaż bardzo potężnym, ale tam nie ma wielkiego zaawansowania. Jak się mówi, że dusza ma mentalność czterolatka, no to czterolatek nie pisze podań. Czterolatek może bardzo proste sposoby przeżywania mieć. Może wręcz te sposoby przeżywania mogą być bardzo niekulturalne na przykład. Może wrzeszczeć, może krzyczeć, może się próbować bić z kimś, może próbować uciekać. I tak dusza może robić przecież. To, co, co słyszycie, że, że są y, opisywane przez psychologów tak zwane reakcje stresowe typu walcz, uciekaj, zamroź się czy po, przypodobaj się. To są właśnie reakcje, które też można powiedzieć, że są reakcjami duszy. Nie tylko w układzie nerwowym są zakorzenione, ale też i w duszy. To dusza przeżywa takie reakcje stresowe niekiedy wiele, wiele dni, miesięcy, czy nawet lat, czy nawet taka reakcja może stawać się dla kogoś przewodnią reakcją osobowości. Może osobowość się budować na takiej reakcji. I żeby zapobiec temu, żeby zapobiec budowaniu się osobowości, życia naszego na reakcjach, na oddźwiękach, na nieprzemyślanych posunięciach, to potrzebujemy się zająć tą duszą, słuchać jej, nie dowierzać, nie dawać jej działać tak, jakby chciała, bo często nie jest to coś dobrego. Dusza może podejrzewać kogoś, może oskarżać kogoś, że nam robi krzywdę, że nam robi jakieś złe rzeczy, że czyjaś dusza się uwzięła na naszą duszę, że nam źle życzy na przykład. Tak też może być. To, że u nas dusza ma nieczyste przeżywanie, nieczyste intencje, to u kogoś też może mieć. Może to być skierowane do nas jak najbardziej. Ale tak jak Ross Rosenberg, taki psycholog, psychoterapeuta mówi, observe, do not absorb. Czyli obserwuj, ale nie przyjmuj. Chodzi o obserwowanie, o to, żebyśmy to badali, monitorowali, żebyśmy mieli kontakt z duszą, żeby dusza czuła, że ją rozumiemy, że słuchamy jej, że bierzemy ją pod uwagę. Wtedy nie będzie chciała robić dramatów. Bo dramaty życiowe bardzo często biorą się z tego, że dusza się czuje porzucona, niesłuchana, odrzucona. Tutaj na obrazku mamy takie serduszko zrobione z dłoni. Jak ja widzę taki obrazek, to ja się bardzo smucę. Ludzie z dużym namaszczeniem, z dużym trudem wręcz próbują robić te, te, ten symbol z dwóch dłoni.
Dlaczego mówisz, że z trudnością? Ponieważ bardzo często ci, którzy to robią, nie mają powodów do radości w życiu, nie mają powodów do szczęścia. Próbują sobie chociaż to szczęście z, z dłoni zrobić, zamarkować to szczęście. Ja nie jestem zwolennikiem takich metod. Nie jestem za bardzo zwolennikiem tych wielu serduszek, które się pojawiają gdzieś w social mediach, ponieważ bardzo często są to symbole na wyrost. To są symbole myślenia życzeniowego. Chciałbym, chciałabym, żeby tak u mnie było. Szczęście, dobrostan, zdrowie nie biorą się z, w cudzysłowie z powietrza. Bardzo często potrzeba na to po prostu zapracować. Po prostu, to się tak ładnie mówi, po prostu. Ale tak naprawdę to potrzeba się wręcz sprzeciwić tej nawale złego losu, który przychodzi od poprzedników w rodzie, niekiedy nazywanych przodkami, od rodziców, od dziadków, od pradziadków, od ich ciężkich losów. Jak się temu sprzeciwić? No właśnie w pracy z własną duszą, sprzeciwić się temu, co dusza by nawykowo chciała podziałać. Potrzeba pracować z emocjami, z uczuciami, sesjować, chodzić na psychoterapię. Chociaż tak jak wielu ludzi mówi, o, psychoterapia mało mi pomaga. No mało, ale jednak. Nie ma co się spodziewać wielkich osiągnięć psychoterapeutycznych na jednej, drugiej, trzeciej terapii. Wielkich nie, ale jeżeli jest chociaż trochę, to już coś.
Ja myślę, że wielu, wiele osób nie, nie bierze pod uwagę realnych kłopotów swoich życiowych, że się trochę jednak oszukują, że jest lepiej niż rzeczywiście jest. Jeżeli jest tak dobrze, no to nie mam po co się kontaktować z tymi trudnymi przeżyciami. Nie mam po co tak nagle iść na terapię, na, tak nagle zacząć pisać dziennik z przeżyciami, z opisem uczuć, żeby się zajmować tym. Mam tyle rzeczy na, na głowie w życiu, tyle, tyle spraw takich praktycznych, można by powiedzieć, nie? Ale w niektórych przypadkach, u niektórych ludzi już się tego nie da zrobić. Może tam jedno, dwa pokolenia wcześniej nie było to jeszcze aż tak bolesne, aż tak nabrzmiałe. Ale u wielu ludzi na dzisiaj już by naprawdę warto było, już by naprawdę był czas do tego, żeby się tym zająć. Także życzę Wam, żebyście nie składali rąk w serduszko, próbując zamarkować miłość, szczęście życiowe. Życzę Wam, żebyście mieli to szczęście życiowe. A do tego trzeba trochę jednak pracy. Hmm? Tak to jest. To tyle. Pozdrawiam. Na razie.